Robię film z, z testem tego podkładu, na pewno Wam znanego. Nie wiem, który film wskoczy pierwszy, więc po prostu mówię, już go mam nałożonego, może to błąd. A co chciałabym z Wami dzisiaj przetestować? To jest ta, ta paleta z miyo, ze współpracy z beautyvtricks, Insta Glam Wedding, Wedding Vibes, Vibes, Wedding Vibes, Eyeshadow Palette. Leży ta paleta już u mnie długo. Kupiłam ją chyba przed świętami. Jeszcze właśnie też z założeniem takim, że właściwie te dwa produkty, właśnie ten podkład i ta paleta była z założeniem, że zrobię, to będzie mój pierwszy film na YouTube'a, ale jakoś tak nie wiem, nie wyszło. Bardzo dobre opinie są na YouTubie na temat tej palety. Byłam po prostu ciekawa, jak to się ma. Paleta jest papierowa, z lustrem. Paleta ma dwadzieścia pięć cieni. Te cienie są, no wiecie, myślę, że większość z Was ją zna, bo to na naszym rynku już jest, na YouTubie już od dawna. Udało mi się ją kupić za drugim razem, kiedy weszła do Minty Shop. Nie pamiętam, ile kosztowała, sprawdzę to. Ale sam, Jezu, ciężko mi się będzie ją trzymało. Sam układ kolorów bardzo mi się podoba. Uważam, że jest to paleta, no, to jest paleta samowystarczalna. Jeżeli ktoś lubi takie kolory, to właściwie ma tą paletę, ma wszystko. Ta, ta sekcja tutaj czarny, brąz, taki ładny brąz. Są ładne brązy, dosyć neutralne, ten jest dosyć ciepły. Tu mamy beż, ładny na załamanie, róże. To faktycznie taka ślubna paleta z takim jednym akcentem, że tak powiem, kolorystycznym. Mamy tutaj, tutaj chyba na pudełku jest napisane, jakie to są cienie. Mamy czternaście cieni matowych, jedenaście cieni błyszczących. Z tego, tak jak widzę, bo jeszcze w ogóle tej palety nie dotykałam. Ten cień to jest chyba brokat. Reszta wygląda mi na takie ładne, coś a la turbopigmenty, folie o różnej gradacji zmielenia, więc wydaje się naprawdę bardzo, bardzo ładna paleta. Nie wiem, zobaczymy, zrobię sobie może ostatnio tak jakoś cały czas się maluję na czerwono, to może też dzisiaj jakiś brąz, czerwony, róż. Czy ten, no niebieski to tak do mojego koloru oka to tak średnio, bo ja mam niebieskie oczy, ale chociaż sobie dotknę teraz z Wami kilka tych błysków. Ten jest ładny. Jezu, nie mam, <laughs> nie umiem go jej złapać. Ten jest fajny. To jest róż.
Z takim shiftem, nieładnie mówiąc, zielon, zielonego. Nie wiem, czy to będzie widać, kurczę. Ja nie umiem tych. No, nie widać. Dobra. Bardzo ładny kolor. Następny, który sobie dotknę, to jest Mami. On jest, ach, on jest, na wprost jak się na niego patrzy, jest różowy, to jest ten, ale z boku ma taki brązowo, bardzo ładny, oj, piękny kolor. Faktycznie znam, znaczy nie znam mamy tej youtuberki, bo tej youtuberki nie oglądam, ale oglądam kanał After Makeup, After, After forty, czy jakoś tak się nazywa, to jest ten. Bardzo ładny, to jest róż złamany brązem, widzicie? Bardzo ładny kolor. Bardzo ładny kolor. To jest taki kolor, wiecie, na całą powiekę. Jak ktoś jest, ma ciepłą karnację, ja nie mam ciepłej karnacji, więc mi to tak nie, nie wiem, czy do końca on by pasował. Veil, ten taki dosyć beżowy. I on jest, to jest taki bardziej perłowy kolor, ten jest ten. Bardzo ładny kolor, ale taki dosyć spokojny, ładny. No i oczywiście ten niebieski, no bo jakże mogło być inaczej. Piękny kolor. Czysta tafla. Na ten palec nie patrzcie, bo tu pomieszałam wszystkie razem. Piękne, piękne kolory. Teraz ciężko wybrać, co? Ciężko wybrać sobie tutaj. A, jeszcze sobie dotknę ten brokat tu, na samym dole. I on jest suchy. I on ma takie drobinki zieleni. Piękny, ale jest, to jest typowy brokat, więc jak lubicie brokat, to, to proszę bardzo, ale bez kleju się nie uda, ponieważ nie jestem znana <laughs> z tego, że potrafię używać kleju do cieni, więc chyba go nie użyję. Zobaczymy. Standardowo zaczynamy od bazy, czyli wiadomo czego. Wiadomo czego, Tarte, nie Tarte, Boże, Born This Way, Too Faced. A dzisiaj dla odmiany zrobię coś innego. Dla odmiany zrobię coś innego. Zrobię coś innego, wykorzystam moją taśmę skocza i sobie po prostu wyznaczę tą kreskę, żeby się nie bawić. Zobaczymy, jak to wyjdzie przy mojej dosyć problematycznej powiece. Czy mi się uda dobrze przykleić, bo to jest chyba teraz kiść, jaką mam, ona jest dosyć mocno pomarszczona, więc wyznaczenie tego kąta nie będzie wcale takie proste. Ta skóra pracuje jak nie powiem co. No ale jest. Zrobię to chyba w przyspieszonym tempie, a jak będę coś chciała powiedzieć, to się będę zatrzymywać. Sypią się. No ale już jesteśmy do tego przyzwyczajeni.
Zobaczcie, to jest cały czas jeden cień. On tak ładnie się roz, rozpracował. Będę sobie robiła coraz gradację od coraz jaśniejszego do coraz ciemniejszego. Mam jedno oko, no takie dosyć dramatyczne, jeszcze nie pomalowane rzęsy, ale już widać, jaki to jest dramatik. I mam kilka już spostrzeżeń na temat tych cieni. Kilka mnie mega <laughs> zaskoczyło, wręcz przeraziło. E, drugie oko sobie, ponieważ tak już jakby zostaję w domu, e, dzisiaj nigdzie nie wychodzę, więc sobie zrobię, no po prostu wy, wy, wykorzystam wszystkie, wszystkie cienie, <laughs> jakie są w tej palecie, żeby być po prostu z ciekawości zobaczyć, jak to wygląda. No ale jest moc, powiem tak, jest moc. Dobra, wracam do malowania. Wow, powiem Wam, <laughs> jestem pod wrażeniem, naprawdę, jestem szczerze pod wrażeniem tej palety. Jak widzicie, trochę mnie poniosła, ale dzisiaj jest taki dzień siedzony, wieczór, właściwie to wieczór już, więc mogłam sobie pozwolić na to, żeby, żeby zrobić coś bardzo, bardzo mocnego. Wykorzystałam chyba wszystkie cienie. No oczywiście brązy, to wiecie, no brązów na oku nie widać. I co mogę tak na szybko, na jakby pierwsze wrażenie yy, powiedzieć? Może nie tyle, że mnie zawiódł ten czerwony, ja go tutaj dałam, nie wiem, czy będziecie widzieć. To jest ten kolor. To jest cały ten tutaj był zbudowany, to jest właśnie ten kolor. On się w palecie wydaje, że jest czerwony na tle tych róży, ale on jest właściwie, jak się go rozciera, on się robi mocno, e, idzie w róż, więc jakby to nie jest, to nie jest czerwień taka, jak myślałam, bo to wygląda na taką ładną, soczystą czerwień, natomiast na oku to się zamienia w róż. E, ten jest przepiękny też fiolet. Jestem, no, ten jest cudowny, taki bardzo ciemny, bardzo ciemny fioleto bordo. Czarny mnie po prostu zabił. Ja już przyznam się, że nie spodziewałam się, że jest tak mocny. Naprawdę, dawno chyba w żadnej palecie jeszcze nie miałam tej takiej, której ostatnio testowałam, żeby czarny był aż tak czarny. A ten biały jest po prostu za, dla mnie troszeczkę za jasny. On jest po prostu biały. Też, też mnie zaskoczył bardzo, bardzo mocno. Nie spodziewałam się, że aż tak bardzo jest biały.
Ten i ten to jest po prostu, to jest cudo, to jest życie, to jest ten złoto, ja mam go tutaj, ten niebieski mam tutaj. To jest coś pięknego, to jest, to jest tak elegancki kolor. To bałam się tego niebieskiego, bo wiecie, ja mam niebieskie oczy, mi nie pasuje do końca niebieski cień. Ale on jest po prostu przepiękny. Jak sobie zrobię, ja sobie zrobię jeszcze tym, tą paletą jakiś um, makijaż z brązem i ten, ten użyję. Ten, ten, ten mam, ten, ten, ten brąz łamany złotem jest, mam go tutaj na początku. Mam ten, no mówię, wykorzystałam wszystkie. Wedding Dress jest przepiękny, nie tutaj lśni, to jest taki jasny ze złotym, ze, z, z różowym odcieniem. Veil jest taki delikatny dosyć, Bright, wow, też jest mocny. Nie używam <laughs> tylko tego brokatowego, tak jak Wam mówiłam, nie chcę mi się bawić w tej chwili z, z klejem do brokatu. Jestem szczerze pod wrażeniem tej palety. Jeżeli możecie ją kupić, kupujcie ją w ciemno. Macie tu wszystkie potrzebne do makijażu codziennego i niecodziennego cienia. Co mi się w tej palecie bardzo podoba, to to, że mamy, że błyski mają różną strukturę. To są takie błyski, wiecie, że możecie zrobić taką wow, tak za przeproszeniem, no nie powiem brzydko, ale walnąć po oczach, ale możecie też wykorzystać ten, te, te, te blaski, te, te, te cienie do malowania po prostu takiego na co dzień. Te, te, te przejściowe kolory bardzo ładne. No jestem, no jest, a jakość? No mówię, poza tym, że spodziewałam się, że ten czerwony będzie czerwony, to właściwie nie ma żadnej wtopy. Naprawdę, nie ma żadnej wtopy. <laughs> Leżał u mnie, leżała u mnie ta paleta bardzo długo. Nie wiem, może wiecie, może ten obrazek jest dla mnie taki trochę infantylny. Sorry, że tak mówię, ale nie lubię czegoś takiego. Ta, ta paleta po prostu wydawała mi się infantylna. Zwyczajnie infantylna, taka trochę, może to głupio zabrzmi, ale wiecie, no, że nie dla mnie, bo to taka jestem już pani starsza. Wszyscy zachwalali, ale jakoś, no mówię, no, no sorry, no. Ale to, co jest w środku, totalnie mnie zaskoczyło. Jeszcze sobie podczyszczę. Jak widzicie, jak, jak widzieliście, na początku użyłam sobie do, do stworzenia tego kształtu zwykłej taśmy, to jest akurat taśma skocza podklejona. Ja Bardzo, bardzo Wam polecam, szczególnie jak macie już taką, powiedzmy, trochę trudniejszą powiekę. No, także tak właśnie. <laughs> Jeszcze sprawdzę, czy ona jeszcze w ogóle jest na stronie, ale myślę, że jest na Minty Shop, podejrzewam, że jest na Miyo. No, ja, ja brałam z Minty Shop. Sprawdźmy. A, na, na Minty Shop jest produkt niedostępny, kosztuje sto dwadzieścia złotych. Ale pff, uh, uh. <laughs> Sorry, że tak <laughs> się nakręcam, ale wiecie, najfajniejsze to jest takie zaskoczenie, nie? No bo w sumie ym, no nie spodziewałam się. Szczerze, nie spodziewałam się. Nie spodziewałam się, że tak mi się ta paleta spodoba, że sobie, okej, no na co dzień się tak nie malujemy, no poszłam sobie na maksa z tymi cieniami i w ogóle, ale to, co zrobił ten czarny, nagle, buh, ten brąz jest piękny, naprawdę to, no mówię Wam, te cienie otworzą, no, no nie potrzebujecie niczego więcej. Ja nie mam innych cieni, nie mam takich dużych, o, ma. Um, nie mam cieni takich, no poza jedną tą paletą Be Perfect, takich kolorowych, więc może dobrze. Nie, ostatnio no, to, to próbowałam te cienie z, z Mexmo, też świetne, ale no jestem, znaczy fajna cena, tak, sto dwadzieścia złotych za dwadzieścia pięć cieni, bo każdy cień gram trzydzieści. Świetna, świetna cena, naprawdę wow. I to jest, jak nie wiecie, firma Miyo należy do koncernu Pierre René i no i tyle. Pierre René robiłam też test na swoim kanale i muszę powiedzieć, że też bardzo była mile, miło zaskoczona jakością. Natomiast zestawienie, ta paleta, to, to zestawienie kolorów jest po prostu kolorów, ale też jakości. No i, no i co do mnie, jakby co do, co do mnie też bardzo przemawia, bo umówmy się, kto z nas korzysta tak bardzo z tych cieni błyszczących? Mało jest takich osób. Dlatego, tak jak wam już też wcześniej mówiłam, nie do końca przemawiają do mnie takie mega ekstremalnie jakieś wymyślne błyski, bo już tego na bank nie wykorzystacie. To jest piękne do robienia swatchy i delektowania się jak błyskotką. Natomiast mam takie poczucie, że te błyskotki, przez to, że jest dużo jasnych, błyszczących cieni, naprawdę możecie wykorzystać bardzo często. Jako samodzielne cienie plus te brązy. No brązy macie właściwie w każdej gamie ciepłych i, ciem-, i chłodniejszych i neutralnych odcieni. Słuchajcie, bierzcie w ciemno. Naprawdę uważam, że warte są tych pieniędzy na pewno. Także jeszcze raz gratuluję pani beautyvtricks. Nigdy nie, nie oglądam jej kanału, ale paleta jej się udała.
Paleta jej się naprawdę udała. No to co? To jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Mam nadzieję. Chyba, że mnie tak już przytka. Już ledwo mówię. Mam taki zatkany nos. A jak Wam się podoba w ogóle ten makijaż? Popatrzcie, tu mam ciemną kredkę od wewnątrz, od, na linii wodnej, a tutaj sobie zrobiłam białą kredkę i na, nałożyłam tego niebieskiego, błyszczącego cienia. Ciekawa jestem, jak to będzie w ogóle wyglądało w podglądzie. Bo wiecie, jak to jest często. Mi się wydaje, że coś jest mocne, a wychodzi słabo, a, albo wychodzi... Wydaje mi się, że coś jest słabe, a wychodzi mocno. Już nawet nie daję sobie różu na policzki, mam takie wypieki, jest mi ciepło, bo chyba są kaloryfery za mocno odkręcone, ale już mi się nie chce tego zakręcać. Dobra, dobra, buziaki, do zobaczenia. Pa!